Dzień dobry. Witam w moim cyklu Pozytywne Inspiracje, który tworzę, opierając się na mojej pracy coachingowej i badaniach naukowych nad motywacją, sprawczością i metodami poprawiania jakości naszego życia. Proces coachingowy na ogół wygląda tak, że jest jakiś stan obecny, który doskwiera klientowi lub jest nie w pełni zadowalający, oraz jest jakiś stan przyszły, docelowy, ten oczekiwany. No i teraz moja rola jako coacha polega oczywiście na tym, żeby klientowi w tej podróży do jego celu, do tego stanu oczekiwanego pomagać. Jest na to bardzo wiele strategii i sposobów. Chciałabym opowiedzieć Wam dzisiaj o jednej z technik, którą wykorzystuję, udzielając właśnie klientowi tego wsparcia w tej podróży. Muszę wcześniej powiedzieć Wam trochę o funkcjonowaniu mózgu. Otóż wiemy z badań, że proces poznawczy jest 300 razy wolniejszy niż reakcja naszego ciała. Gdybym teraz wyszła na ruchliwą ulicę i zobaczyła, że jakiś samochód zbliża się szybko w moim kierunku i gdybym musiała rozpocząć cały taki proces myślowy w tych okolicznościach, że ojej, teraz właśnie oto samochód jedzie szybko, chyba powinnam zrobić krok w tył na chodnik, w przeciwnym razie zostanę przejechana, zapewne zostałabym przejechana. Zamiast tego moje ciało mobilizuje się do działania, zanim decyzję o tym podejmie mózg. Odskakuje więc błyskawicznie i to ratuje mi życie. Pewnie jedynie potem powiem do siebie, o kurczę, było blisko, ten samochód jechał naprawdę szybko. Kiedy chcemy coś istotnego zmienić w naszym życiu, musi się to przełożyć na jakieś działania, musi się to przełożyć na jakieś nowe zachowania. Z kolei te nowe zachowania, żeby mogły być właśnie takie automatyczne, tak jak ta moja reakcja na nadjeżdżający samochód, muszą wynikać z pewnych emocjonalnych stanów, których w tych danych momentach doświadczamy. W przypadku historii z samochodem oczywiście jest to strach o własne życie. Istnieją techniki, które pozwalają nam ćwiczyć te nowe, pożądane stany emocjonalne poprzez pracę nad swoim ciałem. W 2019 roku opublikowano wyniki badań bardzo ciekawych na ten temat. Eksperyment był naprawdę fascynujący. Sprawdzał, czy postawa ciała może wpłynąć na motywację do pracy na rzecz jakiegoś określonego celu. Poproszono ludzi, O określenie dla siebie takiego celu i wymyślenie planu osiągnięcia tego celu, czyli żeby zastanowili się też krok po kroku, co powinni zrobić, aby ten cel zrealizować. Chodziło o plan działań, który wymaga pewnego wysiłku. Naukowcy podali jako przykład takiego potencjalnego celu rzucenie palenia. Następnie poprosili te osoby, uczestników badania, żeby właśnie określili dla siebie te swoje cele i nakreślili plany ich osiągnięcia, a następnie, żeby odpowiedziały na pytania dotyczące motywacji i wiary w swoją skuteczność. Czyli zostały im zadane pytania, jak bardzo jesteś zmotywowany i czy wierzysz, że jesteś w stanie to zrobić, osiągnąć ten cel, który sobie zdefiniowałeś. Następnie podzielono uczestników badania na trzy grupy. Wszystkich posadzono na rowerki stacjonarne, z tym, że grupa pierwsza miała siedzieć z tułowiem pochylonym do przodu i rzeczywiście energicznie pedałować, czyli była to pozycja bardzo aktywna, taka typowa właściwie dla takiej właśnie pozycji, kiedy wyścigujemy się wręcz na rowerze, czy trenujemy na rowerku stacjonarnym, ale faktycznie energicznie. Grupa druga też poruszała nogami, ale wolniej i w dużo bardziej zrelaksowanej pozycji, więc z tułowiem odchylonym do tyłu. W grupie trzeciej uczestnicy tylko opierali się na rowerze i nic nie robili. Potem zmierzono ponownie poziom motywacji i wiarę w skuteczność dążenia do tego celu i osiągnięcia go oraz też zapytano, sprawdzono jeszcze właśnie to, jakie było to ten proces planowania kroków do osiągnięcia tego danego celu. Okazało się, że w grupie pierwszej, której uczestnicy najaktywniej pracowali na rowerku, wzrosła motywacja do dążenia celu, wzrosła wiara, że mogą ten cel osiągnąć i lepiej te osoby rozplanowały też te swoje właśnie specyficzne, konkretne kroki, które zamierzały podjąć, aby te cele zrealizować. A to jest jedną z takich zasadniczych charakterystyk sprawczości. Uwielbiam to badanie, naprawdę. Uważam, że jest ono niezwykle istotne. Oznacza ono, że możesz użyć swojego ciała w celu dostarczenia ci niezbędnej psychicznej energii. Osobiście coraz więcej wykorzystuję tą wiedzę w mojej pracy coachingowej i mam coraz więcej odwagi, żeby takie techniki proponować klientom. W zeszłym tygodniu na przykład miałam sesję w moim ogrodzie, na którą klientka przyszła w stroju sportowym. Została przeze mnie uprzedzona, że tym razem popracujemy troszkę inaczej. I było naprawdę super. Ty też możesz się teraz zastanowić, Jak możesz te pomysły przełożyć na swoje życie, swoje cele, zmiany, jakich w swoim życiu wypatrujesz. To znaczy na przykład idź na szybki spacer, idź pobiegać, potańcz w domu do szybkiej muzyki. Następnie pomyśl o swoich celach, ambicjach, aspiracjach, zdefiniuj kroki i działania, które podejmiesz, żeby je osiągnąć i poczuj, jak silna jest właśnie wtedy Twoja motywacja, aby dążyć do tych wyznaczonych celów. Zobacz sama, jak to działa właśnie dzięki tej pracy poprzez ciało. Nie wierz mi na słowo, tylko przekonaj się sama. Mam nadzieję, że jeśli oglądasz ten wideofelieton, nie traktujesz go jedynie jak materiał motywacyjny czy informacyjny. Moim celem jest, żebyś eksperymentowała z narzędziami i technikami, które w tych felietonach przedstawiam. Dlatego bios do przodu i zrób to. Najlepiej jeszcze dzisiaj. No i daj mi znać, jak Ci poszło i co z tego dla Ciebie wyniknęło. Pamiętaj, że każdy krok do przodu, również mały kroczek, oznacza, że robisz postępy. Pozdrawiam.